Hejka, witam Was na moim kanale, z tej strony Noemi, a dzisiaj chcę Wam coś powiedzieć, zanim zaczniemy ten odcinek, a mianowicie no to może pogratulować, ale gratuluję mojej koleżance Julce trzydziestu subskrypcji. Gratki! I pozdrawiam Cię też serdecznie. Teraz dobijcie jej, poczekajcie, sześćdziesięciu subskrypcji, to trzydzieści, tak. No. Yy, a później dziewięćdziesięciu i stu dwudziestu. Więc tak, możemy zaczynać. Hejka, witam Was na moim kanale, z tej strony Noemi, a dzisiaj... Yy, nie wymyślam tytułu. Okej. Na sześćdziesiąt subskrypcji był odcinek pod tytułem Motyw Challenge, a dzisiaj yy, robię taki jakby specjał, ale nie specjał, po prostu konkurs za, na sześćdziesiąt subskrypcji i na powyżej sześćdziesięciu subskrypcji. Więc będą trzy konkursy z Movie Star Planet i dwa konkursy nie z Movie Star Planet ogólnie. Więc tak, najpierw zacznijmy od tych z Movie Star Planet. Konkursy z Movie Star Planet są trzy, a zasady są takie. Trzeba zostawić łapkę w górę pod tym filmem, dać subskrypcję i komentarz wraz ze swoim nickiem, napisać mój nick to i piszecie swój nick. Yy, zasady są takie same do trzech konkursów, a nagrody to: pierwszy konkurs to coś z listy, yy, drugi konkurs to po prostu prezent z szafy, a trzeci to z mojej szafy, a trzeci prezent to to dwa prezenty! Więc do wygrania macie prezent z listy, dwa prezenty i jeden prezent z mojej szafy. Więc te konkursy są już powiedzone, bo są trzy nagrody, czyli trzy konkursy. Teraz przechodzimy do konkursów z ogółem, nie z Movie Star Planet, tylko kanałowymi konkursami. Więc tak, jeśli napiszecie jakiś miły komentarz, to, to możecie wygrać serduszko, ale wygra go tylko jedna osoba, więc przepraszam, jeśli napiszecie jakiś miły komentarz, a wy nie wygracie serduszka. A trzeci jest... Fu. A piąty jest taki, czyli drugi z tych kanałowych konkursów, że y, musicie napisać komentarz i zostawić łapkę w górę pod tym filmem, czyli pod tym filmem, co teraz nagrywam konkursowym. Ała.
I poczekajcie jeszcze raz. Konkurs na pozdrowienie. Musicie napisać komentarz, zostawić łapkę w górę pod tym filmem, czyli pod tym konkursowym, gdzie teraz nagrywam, i zostaniecie pozdrowieni w następnym odcinku, ale również wylosu- wylosuję tylko jedną osobę. Osoby, które nie wygrały, zostaną tylko przyjęte do znajomych, dostaną zaproszenie ode mnie do znajomych na Movie Star Planet, jeśli macie Movie Star Planet. Więc wypiszcie komentarze, lajkujcie te filmy i subskrybujcie kanał, a ja się z wami żegnam. Pa!